Chciałbym przedstawić małżeńskie ustroje majątkowe. Małżeńskie ustroje majątkowe. Kodeks rodzinny i opiekuńczy nakłada na oboje małżonków obowiązek współdziałania w zarządzaniu majątkiem wspólnym, a dla dokonania nadto niektórych czynności potrzebna jest, niezbędna jest zgoda partnera, zgoda współmałżonka. Mamy tu, proszę Państwa, w małżeństwie z tak zwaną wspólnością ustawową, majątkową wspólnością ustawową, która powstaje z chwilą właśnie wejścia w związek małżeński, jeżeli wcześniej nie została zawarta inna umowa, która jest Państwu znana z nazwy jako intercyza, czyli rozdzielność majątkowa. I proszę Państwa, zarząd majątkiem wspólnym, czyli tym majątkiem, który powstaje z chwilą zawarcia związku małżeńskiego, przysługuje obojgu małżonkom. Oboje małżonkowie mają prawo zarządzać tym majątkiem. I to, to zarządzanie powinno, nie używam słowa musi, bo, bo cóż, w małżeństwie nie wszystko też musi, ale i powinno polegać na wzajemnym współdziałaniu małżonków. Przede wszystkim małżonkowie muszą udzielać sobie informacji o stanie majątkowym i posiadanych przedmiotach bądź nabytych przedmiotach y, majątkowych. Na przykład, co się nie zawsze zdarza, o wysokości swoich zarobków, premii, które otrzymują, bo ten zarobek, ta premia wchodzi w skład właśnie wspólnej masy majątkowej, wspólnego majątku małżonków. Powinni się informować o takich czynnościach, które wykonali samodzielnie, z różnych powodów, bez wiedzy drugiego małżonka, które przysparzają coś, bądź które ten majątek wspólny obciążają. Ale generalnie należy powiedzieć, że każdy z małżonków może samodzielnie decydować w sprawach majątku wspólnego i przedmiotach służących do wykonywania na przykład zawodu, do prowadzenia działalności gospodarczej. Czyli mamy tutaj taki zwykły zarząd, ale są takie czynności, które wymagają zgody, nawet podpisu, prawda, drugiego współmałżonka, takie jak zbycie na przykład, jak obciążenie, jak odpłatne nabycie nieruchomości lub użytkowania wieczystego, jak nabycie praw rzeczowych, którego przedmiotem jest na przykład budynek, lokal, gospodarstwo, przedsiębiorstwo. Niezbędna jest tutaj zgoda drugiego małżonka dla ważności takiej czynności prawnej. Również, proszę Państwa, taka czynność jak darowizna z majątku wspólnego, z wyjątkiem może no, zwyczajowo drobnych rzeczy przyjętych, które darujemy wnukowi, synowi bądź sąsiadce. Wymagają także zgody obu małżonków. Inaczej czynność taka jest czynnością nieważną. Przy braku zgody lub nieobecności małżonka, co się może przecież zdarzyć. Małżonek wyjechał do pracy za granicę, a czynność taką należy podjąć. Jest ona w interesie gospodarczym, w interesie tego majątku, w interesie małżonków. Z braku właśnie małżonka w takiej sytuacji możemy się zwrócić do y, sądu, który zgody na taką czynność właśnie wyrazi. Proszę Państwa, intercyza. Intercyza tu się wiąże bardzo właśnie ze sprawami majątkowymi małżonków. To, to ta czynność, która ustala rozdzielność między małżonkami. Otóż, aby uniknąć dorabiania się majątku wspólnego, bo to rodzi także prawo wierzycieli do egzekwowania z majątku wspólnego zobowiązań chociażby jednego z tych małżonków. Jednego z nich, jednego długu. Zawieramy umowę o rozdzielność majątkową. I takich możliwości zawarcia takiej umowy mamy, no tak jak poklasyfikowałem, około sześciu. Czyli sześć sposobów na rozdzielność majątkową w małżeństwie. Po pierwsze, sporządź umowę jeszcze przed zawarciem ślubu. Taką umowę możemy sporządzić. Małżonkowie się dogadują, że z różnych powodów, na przykład z uwagi na <coughs> przepraszam, na zagrożenie jed-, działalności gospodarczej jednego z nich, która jest ryzykowną działalnością, za-, podpisują umowę o rozdzielność majątkową przed ślubem. Nie powstanie wówczas z mocy ustawy, bo ta wspólność majątkowa powstaje z mocy u-, ustawy. Nie powstanie taka wspólność majątkowa. Nie obejmie ona przedmiotów majątkowych nabywanych przez jednego lub obojga małżonków w trakcie trwania małżeństwa. Umowę zawieramy w formie aktu notarialnego, który ograniczy, rozszerzy wspólność majątkową lub utrudni rozdzielność majątkową bądź rozdzielność z wyrównaniem dorobków, bo jeszcze i taka możliwość tutaj istnieje. Każdy z małżonków będzie tworzył własny majątek swój osobisty. Współwłaścicielami jakiejś rzeczy zostaną tylko wówczas, przy tej rozdzielności, gdy zakupią ją razem lub otrzymają w drodze spadku lub na drodze darowizny.
Można umowę zawrzeć przed ślubem cywilnym, przed ślubem konkordatowym, czyli w każdej sytuacji przed ślubem. Drugi sposób na powstanie rozdzielności to należy zażądać, aby sąd ustalił taką rozdzielność, to już w trakcie trwania małżeństwa. Z ważnych powodów. Mąż lub żona mogą wystąpić do sądu z takim wnioskiem. Także gdy drugi małżonek na taką rozdzielność się nie godzi. Ważny powód. Nie musi to oczywiście oznaczać rozwodu bądź separacji. Ustawodawca ustanowienie rozdzielności może się domagać także wierzyciel, bank na przykład, któremu jeden z małżonków jest winien pieniądze i nie może ze wspólnego majątku egzekwować tych zobowiązań, może zwrócić się do sądu o ustanowienie rozdzielności majątkowej między małżonkami. Jakie to są ważne powody? Oczywiście z orzecznictwa Sądu Najwyższego, bo tylko tak możemy, <coughs> przepraszam, tu się posiłkować, to są zachowania prowadzące do trwonienia majątku. Na przykład hulaszczy tryb życia, rażąca niegospodarność, uchylanie się od pomnażania majątku, zatrzymanie go wyłącznie dla siebie i, i dysponowanie nim, separacja faktyczna, małżonkowie faktycznie nie mieszkają razem, są oddzielni w różnych państwach, miastach, założony pozew rozwodowy, to są te ważne, przez jednego z małżonków, to są te ważne powody do ustanowienia rozdzielności. Trzeci sposób, proszę Państwa, to rozdzielność także po ślubie, czyli umowa tutaj jest potrzebna małżonków w formie aktu notarialnego, niezależnie od tego, jak długo byli do tej pory, prawda, małżonkami i czego się robi, dorobili. Muszą tą decyzję podjąć oboje. Muszą oboje się zgodzić, prawda, i mamy wówczas tą, z tym momentem powstają trzy majątki. Nabyty przed tą rozdzielnością, przed intercyzą, nabyty po intercyzie i majątek osobisty każdego, każdego z nich. Taka intercyza może być w każdej chwili zniesiona lub może być zmieniona. Proszę Państwa, chcę przypomnieć, że wynagrodzenie należy do majątku wspólnego małżonka, małżonków oraz dochody z innej działalności. Także dochody, które pochodzą z majątków osobistych, które każdy z małżonków miał jeszcze przed zawarciem związku małżeńskiego, dochody z tych odrębnych, osobistych majątków, dochody wchodzą także do wspól-, wspólnego majątku małżonków. To są odrębne majątki, ale dochody są majątkiem wspólnym. Majątek osobisty nabyty przez dziedziczenie, zapis darowizny i nabyty przed zawarciem związku małżeńskiego. Proszę Państwa, czwarty sposób to, no cóż, rozwiedź się, można by tak powiedzieć, przepraszam za to sformułowanie, wówczas ustaje wspólność majątkowa. Rozwód, uznanie za zmarłego, śmierć małżonka, unieważnienie małżeństwa, to wówczas powstaje rozdzielność majątkowa z tym momentem. Ale uwaga, nie można żądać podziału majątku w czasie trwania wspólności majątkowej.
Trzeba wystąpić z pozwem, z wnioskiem o, o rozdzielność majątkową. Przy podziale majątku sąd przyjmuje równy udział w majątku wspólnym, ale możemy się zwrócić do sądu z ważnych powodów. Każdy z małżonków może wnioskować podział tego majątku na dwie nierówne części, w zależności od tego, jak kto w różnym stopniu przyczynił się do jego powstania. Ale tu nie chodzi o taki prosty sposób przyczynienia się. Ja zarabiam tyle, ty zarabiasz więcej, to mnie się z tego majątku wspólnego należy więcej. To musi być wyraźne, proszę Państwa, przyczynienie się bądź nieprzyczynienie się do powstania majątku wspólnego. Piąty sposób to możemy domagać się wyrównania dorobków przy umowie właśnie rozdzielności majątkowej. Także umowa w formie aktu notarialnego przed ślubem lub w trakcie trwania małżeństwa. Małżonkowie nabywają swój majątek osobisty, a dorobkiem każdego z nich jest rzeczywisty wzrost każdego z nich. Czyli tym majątkiem wspólnym jest to, istnieje rozdzielność majątkowa, to co przynosi dochody każdemu, z każdego majątku, ale te dochody są właśnie wspólnością majątkową i tu możemy domagać się tego nierównego podziału. Te różnice, prawda, y, mogą powstać, y, spór rozstrzyga sąd. Najlepiej jednak dogadać się, co radzę zawsze każdemu, bo prawnicy na tym nie zarobią. Proszę Państwa, i wreszcie szósty sposób to separacja i rozdzielność, czyli orzeczenie separacji z mocy prawa spowoduje powstanie rozdzielności majątkowej również. Nie trzeba się domagać tego, no chyba że co innego wynika z umów z porozumienia małżonków. Proszę Państwa, o podziale majątku małżeńskiego mówiłem. Najlepszym sposobem, podsumowując, jest ugoda między małżonkami w sprawie podziału majątkowego, porozumienie majątków. Należy przy, przy intercyzie, przy, należy, przepraszam, przy separacji czy postępowaniu rozwodowym, yy, raczej nie należy włączać równocześnie do tego postępowania spraw o podział majątku, dlatego że to znacznie przedłuża postępowanie i utrudnia postępowanie. To sąd okręgowy, sąd w naszym sytuacji w Szczecinie, a majątek możemy podzielić tu na miejscu, możemy go podzielić w notariacie i wreszcie możemy go podzielić w Regionalnym Sądzie Polubownym. Dzisiaj na ten temat zakończę. Dziękuję Państwu.